Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku czas na porównanie butów. Tak, trochę pomijałem ten format, ponieważ no, było tyle butów do wrzucenia, że przeskakiwałem na inne tematy, ale spokojnie, spokojnie, moi drodzy, nadchodzi grudzień, a w grudniu jak co roku daily content i nadrobimy wszystko. I zanim przejdziemy do samego odcinka, pamiętajcie zasubskrybować kanał, dodatkowo pamiętajcie polubić ten film i zaczynamy już porównanie. O, już troszkę wypadłem z sztosa i zaczniemy od ceny do sztosa. <laughs> Nie no dobra, sucha roza straszna. No dobra, zacznijmy. Cena do sztosa. E, ogólnie uważam, że ten but jest dużo ładniejszy. To jest moja opinia. Jedynki dla mnie no, są najbardziej randomowym butem Nike, jaki istnieje. Wcale mi się nie podobają. Dwójeczki, no troszeczkę ciekawsze. To Halloween C W bije już wszystkie C W. Jeśli chodzi o cenę, retail o pięćdziesiąt złotych większy, ale łatwiejsza dostępność już od wejścia, bo te to pierwsze C W to znikały w sekundy, te to w ogóle nie do dostania, więc no za samo C W punkt należy się tutaj. I myślę, że będzie dużo lepszych C W, no bo tak naprawdę te to te dwukolorowo, niebiesko-czerwone, które widzieliście na kanale, no bo ja lubię te mismatching buty, dla mnie to jest coś ciekawego, no nie wiem dlaczego, ale dla mnie to jest śliczne i to jest ich jedyny plus, a tutaj mamy więcej plusów, więc jeden do zera. Kolejną kategorią oczywiście będzie trakcja. Jeśli chodzi o trakcję, no to tak. Oba buty nie są wybitne. To trzeba zaznaczyć. Oba buty są mocno przeciętne, jeśli chodzi o trakcję, ale no w dwójkach, mo-, może też dlatego, że mam świeższe wspomnienia, ale w dwójkach łyżwiarstwo figurowe i nie podoba mi się to, dlatego punkt dam jedynką i uważam, że z większością butów by przegrały, ale z tymi wygrają i mamy jeden do jednego. Kolejną kategorią będzie, jeśli była trakcja, to musi być amortyzacja. Jeśli chodzi o amortyzację, tu też praktycznie nie ma różnic. Wszystko jest praktycznie takie samo, więc no tutaj Ameryki nie odkryję. I jest ta minimalna różnica. Uważam, że troszeczkę lepsze są dwójeczki i dlatego to im dam punkt i będzie dwa do jednego.
Kolejną kategorią jest wygoda. I tu pragnę zaznaczyć, że żaden z tych butów nie jest niewygodny. Oba są wygodne. To na pewno. Ja mogę się czepiać wiele, jeśli chodzi o buty Moranta, ale na pewno nie o wygodę. Nie jest ona... To jest właśnie ten bardzo fajny balans w tych butach między wygodą a byciem za miękkim w środku. No zresztą dwójka balansuje to lepiej, bo kiedy w bucie jest za miękko, nie czujecie się w nim pewnie. I w jedynkach to się w ogóle nie czuje pewnie, to już jest inny temat. Ale uważam, że tutaj to bardzo fajnie zrównoważyli. Ja uważam, że to jest jeden z lepiej zrównoważonych między wygodą a lockdownem stopy butów, więc dla mnie to jest duży plus. I uważam, że gdyby Nike się skupiało tak bardzo na tym szukaniu tego balansu, bądźmy szczerzy, na przykład Kobe piątki czy Kobe szóstki nie są zbyt wygodne, ale mimo to fajnie się sprawdzają, dla mnie to jest plusik, więc czasami mogę odpuścić tą wygodę, ale tutaj, jeśli chodzi o wygodę, wygrywają jednak dwójeczki. I to one dostają punkt, jest już trzy do jednego. Dwójki już wygrały, a została jeszcze jedna kategoria, czyli ochrona rozklekotanych stawów. I teraz tak. Mógłbym elaborat pisać o tym, jak tu jest z tym źle. Są to buty, w których rozerwałem sobie torebkę stawową, a i dwa razy skręciłem nogę. I te dwa skręcenia nogi to były moje jedyne skręcenia nogi przez ostatnie cztery lata. Więc nie jest za dobrze, kiedy buty tak na ciebie działają, że testujesz setki butów, nie skręcasz w żadnych nogi. No dobra, jeszcze skręciłem raz. Jak tarmaki te, y, testowałem. No to tam skręciłem nogę, ale one po prostu były tak miękkie, że tam nic tej nogi nie trzymało, więc to akurat nie jest pocieszenie, że wypadasz lepiej niż tarmaki, bo to był dla mnie najgorszy lockdown stopy ever. Naprawdę. Więc y, to na pewno. Tutaj jest lepiej. Hmm. Czy jest wybitnie? Nie wiem, ale na pewno nie jest źle. Jest spoko, jest porządnie, jest akceptowalnie. Nie, wyżej niż akceptowalnie, bo akceptowalnie to tak trzy na sześć, a tutaj dałbym cztery siedemdziesiąt pięć. No piąteczki to nie, bo piątka to już dla mnie wysoka ocena, taki dobry lockdown stopa, ostatnio to genialny. To jest taki cztery siedemdziesiąt pięć, troszkę brakuje do piątki, ale naprawdę wysoki poziom. Tutaj jeden, jeden, elo, nie ma tematu. No dobra, jeden dwadzieścia pięć, bo jeden to tarmaki. No. Dobra, i punkcik leci tutaj i mamy już cztery do jednego.
I wygrywają dwójeczki. Czy dwójeczki są tak genialnymi butami? Nie są. Są przeciętnymi butami. Po prostu jedynki są takim gównem. Niestety, moi drodzy, jedynki, Moranty to kompletnie słaby but, którego nikomu nie polecam. Zresztą wiele osób się nie posłuchało mnie w tej, co oczywiście możecie robić, nie musicie się mnie słuchać. Ja nie jestem jakąś wyrocznią nieomylną. Ale potem yy, mówiło, że jednak miałem rację co do tych butów. Bo nie zawsze mam rację, bo tak jak mówię, nie każde buty dla każdego, ale te all around po prostu są słabe. Więc cóż, z mojej strony to już wszystko. Dajcie znaka, co wy myślicie, które dla was są lepsze, jeśli obie pary testowaliście, bo jeśli jedne albo żadnych, to no mało zmienia wasza opinia. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku już w sobotę. Nara.